I jeszcze na pustyni, i nie ma pstaka, dobra Dobra, no to to powinno być easy chyba, co? Byle, żeby tego nie pograć, jak grande i będzie git Dobra, w ten sposób, bijecie, Tak Dobra. Jestem gruboskórny. <laughs> Anioł musiałby uderzyć stąd nawet, nie? Z dołu. Raz, dwa, trzy, cztery. Anioł musiałby uderzyć z tej kratki tutaj. Cztery hydry, 68 damage'a. No damage naprawdę mały mają chłopaki. Dobra, Gigant stąd, Wywerna stąd, nie? Kurwa, jakie szachy, nie? Gość, co gra szachy, to jestem w szoku, widzicie to? Jak tu idealnie stały kontry ściągnięte. One nie mają morali. Gigant musi stąd, bo Anioł jak w next będzie kontra ściągać, to żeby Gigant nie padł. Wywka również z tego slota. No może mi jedynie armata paść, tak? Ale ta armata, no to mi tam loto no i powiewa bo... Nie no panowie, szachy co pograne A że ja jestem w szoku, nie? No, ej, no nie powiecie, że nie 30 Hyderek, ej. No nie, bez Maslowa, bez Heist'a Ej, bardzo ładna walka to była.